Drugi dzień czerwca, Maciej Sztykiel, kłaniam się i zapraszam na Rzut na mapę, czyli nasze cotygodniowe podsumowanie wydarzeń z ogarniętej wojną Ukrainy. Rozmawiamy, analizujemy zarówno doniesienia z frontu, jak i te z politycznych sal- salonów. To czterysta sześćdziesiąta czwarta doba rosyjskiej inwazji na Ukrainę. Ostatni tydzień, jak i cały maj właściwie mijał pod znakiem bezsennych nocy dla mieszkańców Ukrainy, a szczególnie mieszkańców Kijowa, bo Rosjanie nękają zmasowanymi atakami rakietowymi, a także nalotami dronami kamikaze. Właśnie szczególnie Kijów, szczególnie stolicę Ukrainy, ale celują, podobno Rosjanie celują w systemy obrony przeciwpowietrznej ukraińskie, ale też w cele cywilne. Pewnego rodzaju odpowiedzią Ukraińców był zmasowany atak dronami na Moskwę w ostatnich dniach, choć większość z nich została zestrzelona, no to na pewno wzbudziło to obawy w mieszkańcach Moskwy. A po zdobyciu Bachmutu wycofują się z niego, a właściwie już się wycofali najemnicy Prigożyna z grupy Wagnera. Ich miejsce zajmuje armia rosyjska, a także, jak płyną doniesienia z, od wywiadu ukraińskiego, także armia Donieckiej Republiki Ludowej, tak zwanej. Ukraińcy natomiast naciskają na flankach Bachmutu, a także na całej linii frontu ograniczonymi atakami pojedynczymi. Natomiast w Mołdawii z wydarzeń politycznych blisko pięćdziesiąt państw zjednoczonych w Europejskiej Wspólnocie Politycznej poparło wsparcie dla Ukrainy. Jak nazywa to prasa, prasa jest to Front Solidarności z Ukrainą i ma tam się tworzyć też koalicja F szesnaście i o tym właśnie będę rozmawiał z moim państwa gościem. Jest nim generał, pilot, doktor habilitowany Jan Rajchel. Kłaniam się, panie generale.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Były komendant Wyższej Szkoły Oficerskiej Sił Powietrznych w Dęblinie, a także ekspert Fundacji StratPoints. Panie generale, pierwsze pytanie to są słowa prezydenta Zełenskiego z wczoraj. Klęska Rosji w Ukrainie jest coraz bliższa. Zgadza się pan z tym?
No jeżeli jest coraz bliższa, to jeszcze jest daleko do tej, do tej klęski i musimy sobie zdawać sprawę z jednego. Jeżeli nawet mówimy, że Ukraina wygra wojnę, to nie oznacza to, że żołnierz ukraiński wejdzie do Moskwy na, na Plac Czerwony i zatknie flagę ukraińską. To nie takie zwycięstwo, tak? Dla Ukrainy zwycięstwem będzie wyparcie Rosji z terenów okupowanych przez, przez żołnierzy rosyjskich, począwszy od tego dwa tysiące czternastego roku. Więc to byśmy już uważali za zwycięstwo i tak należy do tego, do tego podchodzić. Nie ma mowy o tym, żeby Ukraińcy mieli możliwości pokonania Rosji, tak jak o tym myślimy na co dzień, tak, że to będzie zwycięska wojna w tym znaczeniu, co powiedziałem.
No na razie liczą się te małe zwycięstwa na froncie. Tutaj widzimy w tym momencie na mapę, na mapie całe właściwie linia frontu ostrzelana ostatniej nocy, w ostatnich godzinach przez rosyjską i artylerię, i rakiety. Panie generale, co w ostatnich dniach się zmieniło na froncie? Bo mam wrażenie, że jest pewna stabilizacja. I czy to jest taka cisza przed burzą na tym froncie? Bo Rosjanie właściwie trzymają swoje pozycje, Ukraińcy jakieś pojedyncze ataki wyprowadzają, ale niewiele się dzieje.
No niewiele się dzieje. Dzieje się tak już od dłuższego czasu. Ukraińcy przynajmniej twierdzą, że podejmują przygotowania do ofensywy, która miałaby wyzwolić przynajmniej część terytoriów zajętych, zajętych przez Rosję i, i pewnie, i pewnie tak jest. To jest właśnie taki charakter, charakter wojny niemanewrowej już teraz, kiedy żadna ze stron nie ma zdecydowanej przewagi, a przede wszystkim nie potrafi sobie wywalczyć tej przewagi, nie może jej wywalczyć przewagi w powietrzu. Trzeba się liczyć z tym, że w współczesnych konfliktach zbrojnych, kiedy jest bardzo wielkie nasycenie różnego rodzaju systemów uzbrojenia na każdy kilometr kwadratowy tych terytorium, to bez panowania w powietrzu, bez przynajmniej przewagi w powietrzu, to jakiekolwiek działania ofensywne będą okupione bardzo dużymi stratami. I z tym się Ukraińcy z pewnością, z pewnością liczą. No oczywiście ich siły powietrzne zostały wzmocnione w sposób nieznaczny, chociażby przez nasze migi dwadzieścia dziewięć, które przekazaliśmy, przekazaliśmy Ukrainie. Został wzmocniony, tak w zasadzie to nawet nie wiemy do jakiego stopnia system obrony powietrznej, a który jest elementem walki o przewagę w powietrzu i to może mieć istotne znaczenie w przyszłym, w przyszłej, w przyszłej ofensywie. Widzimy, że tak jak nawet na, na mapie tutaj widać, że te ataki koncentrują się w zasadzie w takich dwóch miejscach, ten typowy wschód Ukrainy, tak, i północ Ukrainy. Znaczy ataki, te, te aktualne, dość intensywne, jak na ten okres działań różnego rodzaju akcje, akcje bojowe, łącznie z tym, że, że zostały zaatakowane terytorium rosyjskie, tak, oczywiście przez nierdzenne <clears throat> oddziały ukraińskie, a przez Rosjan, którzy, którzy wspierają, wspierają Ukrainę. No i atak, atak dronów na Moskwę, który, o którym pan powiedział. To mogą być, to mogą być w pewnym stopniu przygotowania do, do, do tego, co się może wydarzyć w najbliższych, w najbliższych tygodniach. Z pewnością tego rodzaju działania wymuszają na Rosjanach jakieś manewry własnych, własnych oddziałów, skoncentrowanie uwagi na tym północno-wschodnim kierunku.
I być może Ukraińcy w ten sposób chcą odwrócić uwagę od tego zasadniczego kierunku. Jaki to będzie, trudno, trudno przewidzieć. Gdybyśmy to wiedzieli, to, to nie byłoby to też zaskoczeniem, zaskoczeniem dla Rosji. Z takiego strategicznego punktu widzenia, no, dla, oczywiście dla Ukraińców na dzień dzisiejszy tym najistotniejszym kierunkiem jest ten południowo-zachodni, nasada Krymu, Mariupol, tak, odcięcie, odcięcie Krymu od, od terytorium Rosji, no jest, byłoby ich niewątpliwym sukcesem i otworzyłoby, powiedzmy, no, nawet w takim skrajnym, w skrajnym znaczeniu, no, jakąś lepszą pozycję negocjacyjną, jeżeli byśmy chcieli, jeżeli oni by chcieli zawrzeć jakieś porozumienie, czy, czy przystąpić do rozmów pokojowych. Oczywiście nie przesądzam tego, celem Ukraińców jest odbicie całego terytorium, ale, ale moim zdaniem no, ten kierunek tutaj właśnie z południowo, południowo-wschodni będzie tym najistotniejszym kierunkiem w najbliższych dniach. Oczywiście no, to jest, to jest wiadome również dla Rosjan, więc, więc nie wykluczam tego, że, że jest to tylko jakaś zagrywka no, taktyczna i, i, i Ukraińcy mogą wykonać zupełnie jakiś inny manewr. No ale zobaczymy.
No właśnie, panie generale, czy, a czy ta akcja partyzancka, czyli wtargnięcie oddziałów partyzanckich na teren Rosji w Biełgorodzie, czy to nie było takie strategiczne mistrzostwo? Bo teraz mamy taką sytuację i to pokazują nagrania, doniesienia wywiadu, że Rosjanie muszą, ponieważ nie zabezpieczali zbytnio swoich tyłów, co pokazała ta sytuacja, skoro kilkuset żołnierzy było w stanie przedrzeć się w głąb Rosji, zdobyć kilka miasteczek i utrzymać się tam chwilę. Czy to nie był ten majstersztyk strategiczny pod tym kątem, że Rosjanie muszą teraz przerzucać część oddziałów na północ? Tutaj wtedy jest mniej oddziałów. Obrona powietrzna też tu musi na północy stanąć. Czy to właśnie nie zmienia trochę sytuacji na froncie paradoksalnie, te działania tutaj na północy?
No, no właśnie moja wypowiedź między innymi do tego, do tego zmierzała. No, te działania, które są prowadzone na innych kierunkach, z pewnością odwracają uwagę Rosjan od tego zasadniczego kierunku, gdzie może nastąpić uderzenie. Prawdopodobnie Rosjanie nie mają wystarczającej ilości sił, aby, aby z głębi Rosji tak w doraźny sposób wzmocnić tą swoją południową granicę tutaj na północy, na północy Ukrainy i muszą te manewry wojsk, wojskiem i różnymi systemami uzbrojenia wykonywać. I prawdopodobnie to był, to był zamiar Ukraińców, aby, aby, aby doprowadzić do takiej sytuacji. Jednak no, medal ma dwie strony, tak? I, i tą drugą stroną tego medalu jednak jest to, musimy pamiętać, że atak na terytorium rosyjskie no powod-, będzie z pewnością powodował większą mobilizację społeczeństwa rosyjskiego i może dać Putinowi większą możliwość do jakiegoś takiego bardziej swobodnego wprowadzenia chociażby powszechnej mobilizacji, więc Tak jak powiedziałem, każdy medal ma dwie strony. Są plusy i minusy tych rozwiązań.
No, Putin sam mówił, że Ukraińcy, Ukraińcy, ukraińscy mieszkańcy muszą się spodziewać odpowiedzi na takie ataki, jak był chociażby dronami na Moskwę. No, wcześniej te zmasowane ostrzały rosyjskie były co dwa, trzy tygodnie, teraz właściwie są co dwa, trzy dni. Czy to prawda, panie generale, że Rosjanie rzeczywiście celują w systemy Patriot? No bo wiemy, jak one są ważne. Jeżeli prezydent Zełenski mówił, potrzebujemy samolotów F szesnaście, ale dopóki ich nie mamy, potrzebujemy Patriotów.
No z pewnością, z pewnością tak jest. Jeżeli w stu procentach będziemy w stanie potwierdzić te informacje, że systemy Patriot zniszczyły przynajmniej sześć rosyjskich kinżałów, a, a, a chyba tak jest, no to jest to wielki sukces, no oczywiście Ukraińców, ich obrony powietrznej, ale to jest sukces samego systemu Patriot, tak? Ta rakieta, ten system był konstruowany w zupełnie innych celach, natomiast no, jego modernizacja doprowadziła do tego, że może zwalczać tego rodzaju zagrożenia i, i jeżeli to się potwierdzi, no to stawia Rosjan w takiej kłopotliwej sytuacji, bo praktycznie nie mają innej, innej rakiety, która, która, która by była w stanie przeniknąć przez ten system obrony tworzony przez, przez Patrioty, więc skoncentrowali swoją, swój wysiłek na może nie całkowitym zniszczeniu, ale w jakiś sposób osłabieniu systemu obrony powietrznej Ukrainy. A tutaj w zasadzie mówimy o rejonie Kijowa, bo, bo te trzy baterie, o których wiemy, że zostały przekazane Ukraińcom, być może jest ich więcej, ale, ale o tym przynajmniej oficjalnie nic nie wiemy. One zostały skoncentrowane w rejonie, w rejonie Kijowa i trzy baterie to jest takie, znaczy bateria też trzeba sobie zdawać sprawę, że bateria to jest takie umowne pojęcie, bo, bo trzeba by tutaj operować dokładną ilością wyrzutni, tak, i systemów radarowych, bo wtedy można by o sile ognia powiedzieć. Natomiast bateria jest takim umownym określeniem, ale mniej więcej trzy baterie, trzy baterie, e, trzy baterie Patriotów to jest takie minimum, które jest przy, przeznaczone do obrony jakiegoś konkretnego obszaru. I tym obszarem tutaj jest Kijów i, i, i jego okolice i tak ten system jest konstruowany, że, że może takich, takich, takich obiektów bronić i musimy tam też sobie zdawać sprawę z tego, że system Patriot nie działa samodzielnie, tak? Do, do systemu Patriot znowu są przeznaczone wyrzutnie i tego średniego, krótkiego czy bardzo krótkiego zasięgu, które mają za zadanie przede wszystkim bronić tych, tych wyrzutni przed atakami jakichś mniej być może skomplikowanych systemów uzbrojenia niż, niż są to kinżały. Więc ta, ta obrona na pewno jest wielowarstwowa i, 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 i Ukraińcy też się muszą skupić na tym, aby tych systemów nie stracić.
A czy te zadania obronne realizowane przez baterię Patriot mogłyby przejąć samoloty F szesnaście w jakiejś części?
Tak, oczywiście, no, samolot myśliwski, obrony, szczególnie ten samolot obrony powietrznej przeznaczony do, do wywalczenia przewagi w powietrzu, jest tym najbardziej mobilnym środkiem walki i najbardziej takim pożądanym, który, którego, którego można używać w obronie powietrznej ze względu na jego, na jego parametry, przede wszystkim te przestrzenne, ale i możliwości bojowe. On, taki, taki, taki samolot możemy sobie wyobrazić jako jaką taką platformę, <clears throat> na której jednocześnie wisi kilkanaście przynajmniej, a może i nawet i więcej, w zależności jakie rozwiązanie zastosujemy, pocisków rakietowych i każdy z tych pocisków może niszczyć pojedynczą rakietę, rakietę przeciwnika i ten samolot może w tej chwili być nad Kijowem, a za parę minut nad Charkowem, więc, więc to jest na pewno bardzo pożądane rozwiązanie i, i to, że Ukraińcy no, bardzo chcieliby posiadać tego rodzaju możliwości, jest oczywiste.
No, ostatnim razem, gdy był pan u nas w R M F-ie, mówił pan, panie generale, że Ukraina potrzebowałaby około pięćdziesięciu takich samolotów czwartej generacji, by no, zabezpieczyć swoje niebo. Od tego czasu, bo było to no, ponad miesiąc temu, w połowie maja Stany Zjednoczone zgodziły się na, na to, by samoloty F szesnaście w posiadaniu innych państw były przekazywane Ukrainie. I kiedy, panie generale, one mogą tam trafić na Ukrainę realnie? Bo wczoraj prezydent Zełenski napisał, że w Mołdawii omówiono sprawy związane właśnie z rozpoczęciem szkoleń ukraińskich pilotów na F szesnaście. No ale wcześniej były pogłoski, że już ci piloci są szkoleni w różnych krajach, więc jak to jest? To jest pewnie najdłuższy proces, jeżeli chodzi o przekazanie F szesnaście, jeżeli te szkolenia.
No tak, to, to, to jest bardzo trudny temat, ale wracając do tego, co, co pan powiedział, że jeżeli tak mówiłem, że pięćdziesiąt samolotów, to, to trochę przesadziłem, trochę za mało, tak? Ale wydaje mi się, że powiedziałem, że to jest minimum, tak? To, że to jest takie minimum, o którym możemy mówić, żeby to w ogóle miało jakiekolwiek znaczenie. Powierzchnia Ukrainy, no nie ma się co oszukiwać, to minimum dwieście samolotów, żeby całe, całe terytorium kraju móc, móc.
Czy to jest realne zorganizować tyle samolotów?
W tak krótkim czasie nie, oczywiście, że nie. Powiem tak, w ogóle samolot F szesnaście do tych zadań, które teraz Ukraińcom są najbardziej niezbędne, a więc, a więc wsparcia obrony powietrznej, zapewnienia tej, tej obrony powietrznej nie jest idealnym rozwiązaniem, bo samolot F szesnaście jest samolotem wielozadaniowym, którego no, takim głównym przeznaczeniem jednak jest niszczenie celów, celów naziemnych. On posiada cały, całą gamę uzbrojenia tak zwanego powietrze-ziemia, przeznaczonego do właśnie do rażenia tych celów na dalekich odległościach, do, do niszczenia środków radiolokacyjnych, celów umocnionych, opancerzonych, ale oczywiście posiada też środki powietrze-powietrze i samolot uzbrojony w wersji tej myśliwskiej jako samolot wielozadaniowy z pewnością takie zadanie spełni. Jednak no, trzeba pamiętać, że parametry manewrowe tego samolotu, parametry przestrzenne tego samolotu w porównaniu do typowego na przykład myśliwca obrony powietrznej, jakim jest F piętnaście w tych ostatnich wersjach, no są nieporównywalnie mniejsze. I, i z pewnością, gdyby Ukraińcy do obrony powietrznej dostali samoloty F piętnaście, co jest raczej mało prawdopodobne, a w zasadzie niemożliwe, no to one by wykonały to zadanie znacznie lepiej. Natomiast no, wadą samolotu F szesnaście w tych warunkach ukraińskich jest to, że samolot ten ma dość ograniczony promień działania. Promień działania tego samolotu bez tankowania w powietrzu, a o tankowaniu w powietrzu na razie z pewnością możemy zapomnieć, żeby takie zadania nad Ukrainą można było wykonywać, wynosi około pięćset kilometrów. pięćset kilometrów, jeżeli samoloty zostaną w miarę bezpiecznie rozlokowane w południowo-zachodniej Ukrainie, to jest odległość, która jest niewystarczająca do tego, aby skutecznie zapewnić możliwości obrony powietrznej nad aktualnym przebiegiem linii frontu. One oczywiście w jakiś sposób będą mogły ochraniać Kijów, tak, ale jeżeli mówimy już o Charkowie, Donbasie, tak, czy tam Mariupolu, to, to jest to za duża odległość. I wtedy jedynym rozwiązaniem jest przebazowanie tych samolotów gdzieś do centralnej Ukrainy, prawdopodobnie na, na tak zwane drogowe odcinki lotniskowe, czyli odcinki dróg przystosowane do wykorzystywania lotnictwa, no i stamtąd będą mogły te działania wykonywać, ale będą jednocześnie narażone w większym stopniu na oddziaływanie rosyjskich systemów dalekiego zasięgu. No i to jest takie, taki minus tej, tej sytuacji.
Natomiast, natomiast niewątpliwie, niewątpliwie no, przekazanie samolotów F szesnaście to jest ogromny krok naprzód i tutaj należy tylko się cieszyć z tego, że, że takie decyzje zapadły. Na temat szkolenia i przekazania tych samolotów, no ja już kilka razy mówiłem też u, też u Państwa, ale, ale, ale w innych mediach, że moim zdaniem to szkolenie rozpoczęło się już wiele, wiele miesięcy temu. Być może nie w pełnym zakresie, ale, ale tak uważam, bo musimy sobie zdawać sprawę, z czego składa się takie szkolenie na docelowy typ statku powietrznego, czy to będzie F szesnaście, czy to będzie inny samolot. <clears throat> Przede, przede wszystkim w przypadku Ukrainy to jest wielomiesięczne szkolenie związane z językiem angielskim. To nie jest tak, że możemy sobie porozmawiać po angielsku w kawiarni czy gdzieś w sklepie, to ta znajomość musi być perfekcyjna i, i dotyczyć tych zagadnień, zagadnień lotniczych i tego się nie da zrobić w krótkim czasie, a nie podejrzewam, żeby, żeby Ukraińcy znaleźli tak od ręki stu pilotów, tak, bo trzeba liczyć, że na jeden samolot trzeba wyszkolić dwóch pilotów, stu pilotów z taką perfekcyjną znajomością języka angielskiego, więc jeżeli słyszeliśmy, że już na przykład w Wielkiej Brytanii rozpoczęło się takie szkolenie, to prawdopodobnie ono dotyczyło w pewnym sensie właśnie tych zagadnień. Kolejny etap szkolenia to są wszelkiego rodzaju, to jest teoria, tak? To jest teoria wykorzystania współczesnego lotnictwa tej chociażby czwartej generacji, współdziałania z systemami, które otrzymali już, jeżeli chodzi o wojska lądowe. To też są, to też są długie miesiące takiej typowej teorii. No i dopiero później przechodzimy do praktycznej nauki, nauki tego samolotu konkretnego, o jakim, o jakim mówimy, a, a czasami jeszcze jest to poprzedzone w zależności od doświadczenia, jaki ten pilot wyniósł z, z armii ukraińskiej, o być może o wykonaniu części zadań na, na samolotach treningowych i dopiero ostatni etap to jest szkolenie, szkolenie bojowe na, na samolocie tym, który, który będą użytkować. I w warunkach pokojowych takie szkolenie, takie szkolenie trwa rok, półtora. Tak trzeba liczyć. Tak? Oczywiście, bo nie sztuką jest wyszkolić ukraińskich pilotów do tego, żeby samodzielnie wykonywali zadania, żeby umieli startować i lądować. Oni się muszą odnaleźć w ugrupowaniu minimum czterech samolotów, a tych liderów tych ugrupowań trzeba też wyszkolić, to są dodatkowe szkolenia, a czasami są to formacje większe, które wymagają jeszcze większego wysiłku, więc, więc z pewnością To szkolenie w warunkach, no można powiedzieć, wojennych, chociaż ono się będzie odbywało gdzieś na terytorium Europy bądź, bądź Stanów Zjednoczonych, będzie można nieco czasowo skrócić, tak, ale nie będzie można pominąć poszczególnych elementów, elementów szkolenia i to będzie trwało.
To myśli pan, panie generale, że w tym roku jeszcze się uda na F szesnaście pierwsze w, w Ukrainie zobaczyć?
Jeżeli mam rację z tym, że to szkolenie rozpoczęło się już kilka czy kilkanaście miesięcy temu, to tak. Jeżeli to szkolenie rusza teraz, to zdecydowanie nie.
Bardzo dziękuję, panie generale, za rozmowę. Musimy kończyć, a państwa zapraszamy na Rzut na mapę już za tydzień.